Psalm szósty. Błaganie o litość. Kierownikowi chóru na instrumenty strunowe, na oktawę. Psalm Dawidowy. Nie karć mnie, Panie, w swym gniewie. I nie kasz w swej zapalczywości. Zmiłuj się nade mną. Panie, bom słaby, ulecz mnie. Panie... Bo kości moje strwożone i duszę moją ogarnia wielka trwoga, lecz ty, o panie, jakże długo jeszcze? Zwróć się, o panie, ocal moją duszę, wybaw mnie przez twoje miłosierdzie, bo nikt po śmierci nie wspomni o tobie, któż cię wychwala w przeolu. Zmęczyłem się moim jękiem. Płaczem obmywam co noc moje łoże. Posłanie moje skrapiam łzami. Od smutku oko moje głą zachodzi. Starzeje się z powodu wszystkich mych wrogów. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy złoczynicie, bo Pan usłyszał głos mojego płaczu. Pan usłyszał moje błaganie. Pan przyjął moją modlitwę. Niech się wszyscy moi wrogowie zawstydzą i bardzo zatrwożą, niech odstąpią.